Podejście drugie poprawione, bo wczorajszy odcinek mi się zupełnie nie nagrał. Polecam zapisywać. Cześć, ja jestem Wojtek Wołkoniewski, to jest program Bezzęzu, a Ciebie zapraszam na program o alkoholu. Więc jeśli masz mniej niż osiemnaście lat, no w sumie możesz o tym posłuchać, tylko tego nie rób. Jeśli masz więcej niż osiemnaście lat, możesz posłuchać i możesz to robić oczywiście w granicach zdrowego rozsądku. Alkohol pity z umiarem nie szkodzi nawet w największych ilościach. Zaczynamy! Picie w plenerze. I oczywiście nie mam tutaj na myśli pleneru malarskiego, czyli jeleni na rykowisku, rykowisk na jeleniach, jezior spowitych mgłą i mgieł spowitych jeleniami, ale picie pod chmurką. Czyli standard piwko, dwa, ewentualnie czteropak na głowę, dwie piersiówki, trzy małpki, mały poręczny kek, żołądkowa gorzka, wątrobowa słodka i jelitowa czekoladowa. I dwie oranżady. Taki niezobowiązują-, taki niezobowiązujący wieczór we dwoje. W przygotowaniu tego odcinka pomógł mi nie byle kto, ale jeszcze nie zdradzę, kto to jest, bo po co zdradzać fajne niespodzianki. Ale o tym po reklamie. Myślicie, co za reklama? Otóż kliknijcie łapkę w górę i suba dajcie. To jest reklama. Ja poczekam. To jest like, to nie jest sub. Nie wiem, jak pokazać ręką sub. Sub. W sensie polski język migowy. Sub. Już? No to lecimy. Picie pod chmurką. Wszyscy to robią. Kobiety, mężczyźni, starzy, młodzi, świnie, kozy, krowy. Pytanie za sto punktów jest takie. Czy kiedy obalałeś winiacza w parku, w ogrodzie, nad rzeką, nad strugą, jeziorem, strumykiem, zwolna, zastanawiałeś się nad tym, czy w tym momencie nie łamiesz prawa? Oczywiście, Wojtku, że się zastanawiałem. Jestem poważnym obywatelem, a nie żadnym młokosem, który łamie prawo na prawo i lewo, kiedy mu się tylko żywnie podoba. Swoją drogą, czy prawo można łamać na prawo i lewo, czy tylko prawo można łamać na lewo? Zapraszam do dyskusji. Nasi konsultanci czekają na Twoją opinię. Zadzwoń pod numer zero siedemset osiem osiem zero. Jeśli się zastanawiałeś kiedyś, czy w danym miejscu możesz pić alkohol, no to cudownie, ale jeśli nie miałeś na to okazji, szansy, ochoty, no to postanowiłem poszukać na to odpowiedzi. Przechodząc do rzeczy. Czy można pić w miejscach publicznych? W skrócie odpowiedź brzmi nie. Dziękuję, byliście cudowni. Widzimy się w następnym odcinku. Dobranoc. Ale, ale, hola, hola. Nie ma tak łatwo, bo jak się okazuje, polskie prawo jest naprawdę kreatywne w tej kwestii. Żeby dobrze zrozumieć tę sprawę, trzeba sięgnąć do ustawy z dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o wychowywaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. I jedna rzecz, skojarz datę dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Co się wtedy działo w Polsce? Był stan Lee, wybitny twórca komiksów, który niedawno zszedł z tego świata. Nie. Był stan wojenny, czyli nie dość, że prawodawca kazał ci być w domu przed dwudziestą drugą, to jeszcze zakazał ci pić alkoholu. Ten moment, kiedy okazuje się, że twoi rodzice to Polska Ludowa. I jeśli wydaje ci się, że czytanie paragraf po paragrafie ustawy sprzed trzydziestu paru lat jest nudne jak flaki z olejem i zupełnie nie nadaje się na e, program, możesz mieć po części w większości zupełną rację. Ale w niej jest opisane co, gdzie, jak i z kim można robić w związku z alkoholem, co pewnie sporą część z nas interesuje. To też warto do niej zajrzeć, a są tam rzeczy naprawdę bardzo ciekawe, o których nie mamy pojęcia. Zapraszam Was na wycieczkę po paragrafach. Już w artykule pierwszym ustęp pierwszy jest o tym, że organy administracji rządowej i jednostek samorządu terytorialnego są obowiązane do podejmowania działań zmierzających do ograniczenia spożycia napojów alkoholowych. Okay. Ale już w ustępie trzecim jest napisane o tym, że w zakresie tych obowiązków organy administracji rządowej i samorządu terytorialnego mają współdziałać z Kościołem katolickim i innymi kościołami. I zostawmy tutaj na boku fakt, że w Kościele katolickim jednym z momentów największego sakrum jest moment przemiany wina w krew. Wina. Nie wody, nie coli, nie herbaty, nie koktajlu jarmużowego, nie smoothie, tylko wina w krew. Zostawmy to na boku, ale możemy założyć, że prawo jest napisane zgodnie z regułami pisowni polskiej. Prawda? Prawda, no logiczne. A według sugestii językowych, jeśli chcemy mówić o kościele jako o instytucji takiej tam, hmm, to piszemy Kościół z wielkiej litery. A kiedy piszemy z małej litery, mamy na myśli budynki. Więc wiedz, że jeśli na przykład jesteś w Warszawie i pijesz w Parku Saskim alkohol, to zbór protestancki, który jest tuż obok, gdyby mógł, to by wstał i coś tobie powiedział, bo on powinien ciebie wychowywać w trzeźwości i przeciwdziałać alkoholizmowi. Ale nie wstanie i nie podejdzie i nie powie ci, ponieważ budynki zwykle niewiele mówią, o czym najwyraźniej nasz prawodawca zapomniał, tworząc to prawo. O! Pozostając przy smaczkach językowych, z tej ustawy dowiedziałem się w wieku prawie dwudziestu dziewięciu lat, że jest ktoś taki jak felczer. Tylko że w myśl tej ustawy, ilekroć jest mowa o felczerze, rozumie się przez to także starszego felczera, co powoduje pewne komplikacje czasowe. Czyli jeśli felczer zarazem jest sobą, jak i starszym sobą, to w tym momencie czas przestaje istnieć. Więc nie radzę czytać tej ustawy pod wpływem używek psychoaktywnych, bo po prostu Ale im dalej w las, tym więcej kwestii zaczyna dotyczyć już nas wszystkich, a nie tylko polonistów. I tak, artykuł dwunasty punkt czwarty rzecze o tym, że Rada Gminy może ustalić w drodze uchwały dla terenu gminy lub wskazanych jednostek pomocniczych gminy ograniczenia sprzedaży napojów alkoholowych między dwudziestą drugą a szóstą. Gminy lub jednostki pom- pomocnicze gminy. W myśl ustawy warszawskiej każda dzielnica Warszawy jest formalnie jednostką pomocniczą. Więc tutaj prawnie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład na Białołęce była prohibicja, a Mokotów może pić do woli. Nie wiem, czy tobie też się wydaje, że to jest sytuacja troszeczkę absurdalna, ale jeśli myślisz, że na tym absurd się kończy, to się mylisz, bo dwa ustępy dalej, hmm, ustęp w sensie toaleta inaczej, <laughs> w ustępie szóstym jest o tym, że jeśli w danym mieście mieści się, mieści, mieści, mieści w mieście, genialne. Jeśli w danym mieście jest jednostka wojskowa, no to władze miasta muszą się spytać dowódcy garnizonu o opinię, jeśli chodzi o kwestie związane z, z alkoholem, z jego sprzedażą, liczbą miejsc, gdzie można sprzedawać alkohol. I w ten sposób, mimo na przykład, że ja myślałem, że sprawa picia jest sprawą cywilną, już mamy tutaj zaaferowany cały kościół oraz w tym momencie wojsko. Interesting, no? Ja rozumiem, że alkohol może mieć wpływ na morale żołnierzy i wtedy dowódca garnizonu ma prawo coś powiedzieć. Albo że to jest kwestia bezpieczeństwa narodowego. Ja nie wiem, jakie jest tłumaczenie, rozumiem, że coś tu może być, ale tak czy siak wychodzi dziwnie. Dla takiego laika, który zaczyna to czytać, jest takie... Hmm. A to chyba niedobrze, kiedy na, na widok prawa musisz robić hmm. Kolejna ciekawostka. W myśl artykułu czternastego zakazane jest między innymi picie alkoholu w domach studenckich. I miej świadomość, że kiedy oglądasz ten film, w całej Polsce żaden student, ani jeden pracownik administracyjny domu studenckiego, ani jeden gość domu studenckiego nie pije alkoholu, bo wie, że ustawa mu zabrania. I ten artykuł czternasty ciekawi nas najbardziej, ponieważ w nim jest zapisek o tym, że zabrania się spożywania napojów alkoholowych w miejscu publicznym, mówiłem, mówiłem, z wyjątkiem miejsc przeznaczonych do ich spożycia na miejscu w punktach sprzedaży tych napojów. No dobrze, ale to nie wszystko, bo jest też ustęp dwa b, <laughs> ustęp kibel, nadal śmieszy. Rada Gminy może wprowadzić w drodze uchwały w określonym miejscu publicznym na terenie gminy odstępstwo od zakazu spożywania napojów alkoholowych, jeśli uzna, że nie będzie to miało negatywnego wpływu na odpowiednie kształtowanie polityki społecznej w zakresie przeciwdziałania alkoholizmowi, o której mowa w artykule drugim ustęp pierwszym i nie będzie zakłócało bezpieczeństwa i porządku publicznego. Czyli parafrazując, Rada Gminy, jeśli uzna, że nic złego się nie stanie, może ci pozwolić, nam pozwolić, e, pić pod chmurką. Ten zapisek wszedł w życie dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy była ostatnia nowelizacja tej ustawy, o której zapewne słyszałeś, ponieważ było o niej głośno, ponieważ było o tym, że nie będzie można pić w miejscach publicznych oraz że będzie wprowadzona prohibicja. Czyli formalnie mieli okazję, żeby zmienić pisownię kościołów, ale Oj tam. Tak czy siak kilka gmin już postanowiło skorzystać z nowych e, możliwości i tak. W Warszawie można pić nad brzegami Wisły, szczególnie na jej zachodnim brzegu oraz środkowej części e, wschodniego wybrzeża, tak zwanej Poniatówki. Na zachodnim można pić od okolic Mostu Gdańskiego aż po Port Czerniakowski. Na tym terenie należy wieczorami spodziewać się silnych wiatrów, e, które będą się przekładały na tabuny zawianych ludzi. Biomet niekorzystny. Gdzie można pić w Krakowie? Nigdzie. We Wrocławiu Wyspa Słodowa, Las Osobowicki, Park Wschodni, Park Tysiąclecia, Las Rędziński, Las Sołtysowicki. Sześć lokalizacji. Swoją drogą, jak szukałem informacji o tym, gdzie można pić we Wrocławiu, to na portalu wrocław nasze miasto kropka p l w artykule o miejscach publicznych, gdzie można pić, było takie zdjęcie. Wychowanie w trzeźwości? Wychowanie w trzeźwości. Kolejne przystanki w Polsce. Gdzie można pić w Białymstoku? Nigdzie. Ile plaż, na których można spokojnie obalić piwko, czeka na ciebie w Trójmieście? Zero. W Kruszwicy? Nic. Jeśli wiesz bez sprawdzania na mapie Polski, gdzie leży Kruszwica, zostaw komentarz, bo masz moje propsy. W kinie w Lublinie być może napijesz się alkoholu, ale na pewno nie zrobisz tego w miejscu publicznym, ponieważ nie ma ani jednego miejsca na świeżym powietrzu, gdzie możesz to zrobić legalnie. A w Poznaniu trzy miejsca na wschodnim brzegu i dwa na zachodnim brzegu Warty. I w ten sposób mamy ogarnięte, gdzie zgodnie z prawem możemy pić w miejscach publicznych. Ale pojawia się pytanie, czym jest miejsce publiczne? A od tego zależy, czy policja może w ogóle przyjść, spisać, dać mandat, et cetera, et cetera. I tutaj pora na mojego gościa specjalnego, bo jeśli chodzi o połączenie spraw picia alkoholu i prawa, w Polsce chyba nie ma lepszego autorytetu niż Paulina Świst, autorka kryminałów ociekających alkoholem i seksem. Więc zapraszam Paulinę Świst. No, oczywiście, że nie przyjdzie, ona się nie pokazuje publicznie, ale napisałem do niej na Facebooku, a ona w swojej dobroci postanowiła troszeczkę mi rozjaśnić sytuację. Ogarnijmy to za pomocą przykładów. Na przykład, na przykładów, na przykład, świetnie. Stoisz w otwartej klatce schodowej. Tu są drzwi, tu przed tobą jest chodnik, albo las, albo morze, albo plaża. No, miejsce publiczne. I teraz, czy mimo to, że jesteś tak blisko, jesteś na widoku, tutaj po prostu to piwo jest, no, milimetry, centymetry od miejsca publicznego, czy policja może ciebie spisać za picie w miejscu publicznym, bo po prostu jest na, jesteś na widoku w miejscu ogólnie dostępnym? Otóż Świst odpowiada, że nie. Takie rzeczy da się wybronić, oczywiście chyba że sąsiedzi wezwą straż miejską, bo zakłócasz mir albo zakłócasz cokolwiek. Radio.
Ale za picie w miejscu publicznym nie dostaniesz mandatu. A co jeśli ktoś na przykład pije alkohol w jakimś pustostanie, opuszczonym domu, który jest formalnie prywatny, ale na przykład jest w ruinie i jest rozwalony i tam pijesz w ogródku, ale to jest ogródek prywatny, ale zarazem wszyscy tam chodzą, bo się rozwali płot. I w tym momencie, czy policjant może ci wlepić mandat za picie w miejscu publicznym? Tutaj odpowiedź brzmi: jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Tylko że zamiast słowa rabin musisz wstawić słowo sąd. Bo to w gestii sądu najlepiej pozostawić określenie stanu faktycznego, czyli co się naprawdę wydarzyło i czy policjant, czy strażnik miejski miał prawo tobie wlepić mandat, ponieważ od tego są sądy, od tego one są, od tego są one. Świst mówi, jak trwoga to do adwokata, do tego oni w końcu służą, żeby pomóc w takiej sprawie. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz. Jeśli uważasz, że policjant albo strażnik miejski chce ci wlepić mandat, a nie ma do tego do końca podstaw, musisz nie przyjąć mandatu, żeby mógł się tym zająć sąd. Ponieważ jak przyjmiesz mandat, to popite gary, raz, dwa, trzy, odpadasz z głupiej gry, płać hajsy i płacz. To sąd ma stwierdzić, czy to ty piłeś piwo i czy miałeś do tego prawo, czy na przykład trzymałeś tę butelkę, ponieważ twój kolega, który jest astmatykiem oraz ma padaczkę, dostał nagle zdwojonego ataku i to on trzymał tę butelkę, ale tak nim szarpnęło, bo ma też spazmy, że ty musiałeś złapać w locie tę butelkę, ponieważ inaczej by się rozlało na cenny zabytek i w ten sposób uratowałeś mienie e, wspólne i dziedzictwo narodowe, a tutaj próbują ci wlepić mandat. To sąd stwierdzi, że tak naprawdę trzymałeś tę butelkę, ale jej nie trzymałeś, ponieważ ona była blisko ciebie, tylko że wytworzyło się tutaj mikropole magnetyczne i to sąd określi, że tak naprawdę to nie ty trzymałeś to piwo, tylko to była ręka twojego złego brata bliźniaka, którą ci przeszczepiono, kiedy byliście dziecięćmi. To się zdarza. Nie można powiedzieć, że to nie może się zdarzyć. Jeśli jednak dojdzie do takiej sytuacji, że i policja stwierdzi, że pijesz w miejscu publicznym i ty stwierdzisz, że w sumie tak, pijesz w miejscu publicznym, dostaniesz mandat o wysokości stu złotych. E, dlaczego akurat sto złotych? Ponieważ takie było rozporządzenie prezesa Rady Ministrów z dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące trzeciego roku. I kolejny raz warto zajrzeć do takiego dokumentu prawnego, ponieważ on określa wysokości grzywien nakładanych w drodze mandatów karnych za wybrane rodzaje wykroczeń. Wśród takich wykroczeń jest picie w miejscu publicznym, ale wśród takich wykroczeń jest na przykład doprowadzanie psa poprzez drażnienie lub płoszenie do tego, że staje się niebezpieczny. I czy wiedziałeś, że można dostać dwieście pięćdziesiąt złotych kary za wkurzanie psa? Ja nie wiedziałem, a teraz wiemy i będziemy mogli następnym razem, kiedy zobaczymy jakiegoś gnojka, który po prostu tyka psa, mimo że pies wyraźnie tego nie chce, powiedzieć: hola hola, niegodziwcze, to wykroczenie, ja już dzwonię na policję i dostaniesz dwieście pięćdziesiąt złotych kary.
I w ten sposób docieramy do końca ustawy, a więc i końca tego odcinka, tyle że rzutem na taśmę na końcu tej ustawy ustawodawca dał e, zapisek, który mnie troszeczkę dał do myślenia i zastanawia mnie, co na ten e, temat myślisz. Bo dopiero dosłownie na przedostatniej stronie dokumentu jest w ogóle określone, e, czym jest napój alkoholowy. Więc jakbyś określił napój alkoholowy? Można by było zdefiniować jako napój, który zawiera alkohol, prawda? Prawda, ale tylko częściowo, ponieważ napojem alkoholowym w rozumieniu niniejszej ustawy jest produkt przeznaczony do spożycia zawierający alkohol etylowy pochodzenia rolniczego w stężeniu przekraczającym pół procenta objętościowych alkoholu. Swoją drogą to chyba niegramatyczne pół procenta objętościowych. zero przecinek pięć procent? Nie wiem, co objętościowych. Procentów. Pół procentów? Taki język. I polska język, trudny język. I ta ustawa o tyle mnie zdziwiła, że nazywa się ustawą o wychowywaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Tylko że w myśl tej ustawy nic nie stoi na przeszkodzie przed tym, żeby ośmiolatek poszedł sobie do sklepu, kupił czteropak radlerków, później jeszcze jeden czteropak i nawet jak się upije, nadal będzie mógł je kupować, ponieważ zakaz sprzedaży napojów alkoholowych dotyczy napojów alkoholowych, a radler zero przecinek dwa czy zero przecinek pięć, dopóki nie przekracza zero przecinek pięć, nie jest napojem alkoholowym. I ja nie roszczę sobie żadnych praw do stwierdzania, czy taki zapisek jest szkodliwy, czy nieszkodliwy. Tym niemniej pojawił się we mnie pewien niepokój, że komunikat wysyłany również do dzieci, że istnieją napoje piwne z alkoholem produkowane przez firmy, yy, przez browary alkoholowe, z którymi nie trzeba uważać, yy, może mieć nie najlepsze skutki w przyszłości. Nie musi, ale może. Ale może po prostu czegoś nie dostrzegam w tej całej sprawie i naprawdę próg pół procenta jest zupełnie w porządku. Z chęcią dowiem się, jakie jest Twoje zdanie, zostaw je w komentarzu albo na Facebooku i e, ogólnie daj znać, jak Ci się podoba nowy, nowa odsłona tego programu z troszeczkę zmienioną formułą. I do następnego.